Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj e, w poradniku, jak zrobić questa napraw uszkodzone teleskopy. Generalnie musimy e, naprawić takich pięć i pierwszy znajduje się tutaj, także co, naprawiamy go sobie i pierwszy znajduje się e, na skalistych i idziemy teraz do następnych. Ok, także tutaj drugi teleskop e, znajduje się obok, em, obok, obok e, tutaj tego mostu obok kurzących i jest to właśnie tutaj. I tutaj mamy kolejny, idziemy do następnego. Ok, także trzeci teleskop znajduje się e, obok sklepowej Sodyby, dokładnie tutaj. Czy jak sobie pójdziemy mapą, to tutaj właśnie na tej górce mamy trzeci e, teleskop i idziemy do czwartego. Ok, czwarty teleskop znajduje się właśnie tutaj, czyli obok gasnących i obok, e, obok gasnących i obok tutaj tego mostu. E, no i co, idziemy do ostatniego teleskopu. I ostatni teleskop znajduje się właśnie tutaj obok domu e, John Wicka, obok tego domu, obok potnych i zielonych. I tutaj mamy ostatni teleskop. I quest wtedy będzie dla Was zaliczony, także tutaj obok tego. No i co, jeśli to było pomocy, to pamiętajcie, że zostawić subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę, używać kodu GGILEON w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemaneczko!